Sinus kąta ostrego alfa jest równy 4 piąte wtedy i szukamy znów kosinusa. Zadanie bardzo podobne do poprzedniego, bo tak jak już powiedziałem, wszystkie te przekształcenia takie prościutkie na funkcjach trygonometrycznych robimy z tych właśnie wzorów. I teraz popatrzcie, no wcześniej korzystaliśmy naturalnie z tangensa od razu, bo tangens tam był napisany, tutaj tangensa żadnego nie ma, no to nie skorzystamy z niego, więc jedyny wzór, jaki nam zostaje, to tak zwana jedynka trygonometryczna, czyli wzór, który powiązuje sinusa i kosinusa. No i ma to sens, bo zawsze szukajcie swoich danych i swoich szukanych w zadaniu. Skoro wasze dane to jest sinus kąta alfa i to jest 4 piąte, a wasze szukane to jest kosinus, no to po co nam szukać innego wzoru niż taki, który powiąże nam właśnie tego sinusa i kosinusa, czyli dane z szukanymi. Ja teraz muszę tylko wstawić to do wzoru, więc zapiszę sobie sinus alfa jest równy 4 piąte. Jeszcze jedna kwestia. Jak zobaczycie we wzorach gdzieś sinus kwadrat alfa, nie bójcie się tego, bo to jest dokładnie to samo, co sinus alfa do kwadratu byśmy tak zapisali. Tylko po prostu przyjęło się, że zapisuje się to w ten sposób. Ok? Więc jeśli mamy tutaj sinus kwadrat alfa, to ja tak jakbym podstawił pod sinusa sobie do mojego wzoru w tym miejscu 4 piąte, podstawiam 4 piąte i sinus jest do kwadratu. Więc ja te 4 piąte, które podstawiłem, biorę do kwadratu. W ten sposób to działa. Nie równa się, tylko plus cosinus alfa, cosinus kwadrat alfa równa się 1. Taka jest moja jedynka trygonometryczna. Teraz sobie to wyliczę na spokojnie. 4 piąte do kwadratu, licznik do kwadratu, czyli 4 do kwadratu to 16, mianownik to będzie 25. Dodać cosinus kwadrat alfa równa się 1. Odejmuję sobie ten ułamek 16 25 obustronnie, żeby się go pozbyć i żeby mi tylko niewiadoma z lewej strony została. Moja niewiadoma to cosinus kwadrat alfa na chwilę obecną. To będzie 1 minus 16 25. Rozpiszę na boku, żeby tam już tyle nie pisać. 1 minus 16 25, czyli co? No jedynkę sprowadzamy do mianownika 25. Do ułamka o mianowniku 25, czyli to będzie po prostu 25 25. Odjąć 16 25, no to mamy wspólny mianownik, więc 25 minus 16 to jest 9. 9 25. Cosinus kwadrat alfa równa się 9 25. I teraz ważna kwestia, pierwiastkujemy obustronnie, żeby poznać tego kosinusa. Ale jest jedna pułapka. Cosinus alfa równa się, no i co? Logicznie napisalibyśmy, że 3 piąte, nie? Bo mamy pierwiastek z 9 to jest trójka, pierwiastek z 25 to jest piątka. Ale jeszcze mamy lub Cosinus alfa równa się minus 3 piąte. I w zadaniach otwartych musicie to napisać. Tylko teraz akurat w tym zadaniu jest łatwo, bo tutaj nie podali nam takiej odpowiedzi, że cosinus alfa jest równe minus 3 piąte, a w drugiej odpowiedzi 3 piąte i żebyśmy się musieli zastanawiać. Więc nawet mając takie rozwiązanie, od razu byście zaznaczyli odpowiedź D. Natomiast my musimy jedną z tych opcji odrzucić. Dlaczego? Dlatego, że mamy napisane, że szukamy sinusa kąta ostrego. Kąta ostrego, czyli mój kąt alfa jest w pierwszej ćwiartce, a w pierwszej ćwiartce wszystkie funkcje trygonometryczne są dodatnie. Czyli ja odrzucam te ujemne, to nie należy do mojej dziedziny i jedynym rozwiązaniem jest cosinus alfa równy 3 piąte. Koniec zadania.